Oto osoba, na którą czekałem. Wszystko Wam wyjaśnię Dobry wieczór. Boże, to On. Przedstawiam doktora Juana Miguela San Romana. To On z Wami porozmawia. Po co? Podda Was badaniom psychologicznym. Elso, co tu robisz? Zatrzymali mnie ze wszystkimi. Znacie się? To moja kuzynka. Liczę, że to nie wpłynie na sprawę? Oczywiście, że nie. Bez obaw, panie sędzio. Cisza. Dziękuję. Chcę przeprowadzić badania, żeby wyciągnąć cenne wnioski. Obiecuję dyskrecję i liczę na Wasze zaufanie. Nic z tego. Źle Pan trafił, Panie Świrologu. My jesteśmy normalni. Nikt tu nie odpowie na Twoje pytanie. Wypuśćcie nas. Nie myśl, że wykorzystuję nasze pokrewieństwo. Choć liczę, że nic nie powiesz moim rodzicom. Mów za siebie, Elso. Ja chętnie z panem porozmawiam. Oszalałeś? Nie ma potrzeby. Mnie się wydaje, że jest. Zresztą... Co to szkodzi? Co na tym zyskamy? Weźmiemy to pod uwagę. Co wy na to? Dobra, zgoda. Kiedy zaczynamy? Przejdźcie do biura. Za mną. Dlaczego nie idziesz z innymi? Na rany boskie, proszę mi pomóc. Błagam Pana. Proszę mnie ratować. Znam cię. Kim jesteś? Mam na imię Marichui. Kandelaria przesyła mnie po odzież do prania. Widzieliśmy się dziś rano. Proszę mi pomóc. Błagam Pana. Co mogę zrobić? Proszę mnie stąd wypuścić. Wystarczy im powiedzieć, nie mogę. Dlaczego? Ty też tam byłaś. Jesteś w to zamieszana. Ale... ale ja nie byłam z nimi. Nie zadaję się z tymi ludźmi. Nawet ich nie znam. Przecież byłaś tam, gdy wybuchła bójka. Tak. A więc? To przypadek. Przyszłam przekazać wiadomość chłopakowi, który jest moim sąsiadem. Pracuję tam jako kelner. Tak? Przyszłam powiedzieć, że jego żona urodziła dziecko, kiedy nagle wybuchła ta bijatyka. Nie mam z tym nic wspólnego. Przysięgam. Naprawdę? Naprawdę. Było jak mówię. Musi mi pan pomóc. Już późno czekają na mnie w domu. Rodzice i biedna Kandelaria pewnie się zamartwiają, że przejechał mnie samochód. A tu chyba zatrzymają mnie na noc. Chcę tylko wrócić do domu. Proszę mnie wypuścić. Niech pan powie policjantom, żeby mnie zwolnili, dobrze? Nie płacz. To nie twoja wina. Wytłumaczysz rodzicom, co się stało. Mogą nie uwierzyć. Proszę mi pomóc. Niech pan to dla mnie zrobi. Przysięgam, że jestem niewinna. Proszę pomyśleć o kandelarii. Zawsze tak starannie pierze i prasuje wasze ubrania. Nigdy się nie spóźnia, prawda? Zachorowuje się na śmierć. Codziennie wam pranie i nigdy nie brakuje ani chusteczki. W porządku. Mogę iść? O tym nie ja decyduję. Co teraz? Czekaj. Zaraz wracam. Chodzi o tę dziewczynę. Co tu robi? Dlaczego nie jest z innymi? Nie należy do tej grupy. Zatrzymali ją przez pomyłkę. Była w dyskotece przez przypadek. Przyniosła kelnerowi wiadomość, że jego żona urodziła dziecko. Bardzo się denerwuje. Boi się, że oberwie od rodziców. Widać, że to przyzwoita dziewczyna, która nie wraca późno do domu. Ponadto jest krewną praczki, która pracuje dla mojej żony. Nie miałaś nic wspólnego z bójką w dyskotece? Skoro jest niewinna, możemy pozwolić jej odejść. Oczywiście doktorze. Na pewno nie należy do paczki? Nawet ich nie zna. Mogę iść? Tak. Możesz. Dziękuję. Dziękuję panu. Bóg zapłać. Była przerażona. Pewnie nigdy nie miała takich kłopotów. Widać, że jest skromna i nieśmiała. Prawdziwy anioł. Miło, że na świecie są jeszcze takie dziewczyny, prawda? Mało brakowało, a spędziłabym noc na dołku. Ale mi się udało. A inni niech sobie radzą sami. Drwili za mnie i namawiali Amadora, żeby się spoufalał. Mają za swoje. Za to doktorek jest w porządku. Taki mąż do skarp. Ale nie. Jak sobie przypomnę jego kłótnię z żoną, to nie wydaje się już taki fajny. Wszyscy mężczyźni są tacy sami. Wszyscy. Nawet on. Cześć. Udało ci się węknąć. Miałem szczęście, dlatego przyszedłem uprzedzić kandelarię. A ty co? Zwiałaś z komisariatu? Wypuścili mnie. Tylko ciebie? Poradziłam sobie. Sama jedna. Jak? Stawiłam na Wikę. Uwierzyli we wszystko. Płakałam jak bóbr i poprosiłam takiego jednego, żeby mi pomógł. Nie do wiary. W dyskotece wszyscy się ze mnie nabijali. Namawiali Amadora, żeby się przystawiał. Widziałeś, prawda? Skoro tu jesteś, to pójdę do domu. Przyjdź jutro pozować. Dobranoc i dziękuję. Dobranoc. Na razie. Kogo namawiali? Amadura. Ale nie martw się. Jak mam się nie martwić?